Witam serdecznie z Gorc. Dzisiaj wejdziemy sobie gdzieś w okolice Turbacza. Jest zimno, jest poniedziałek. Fajnie, będzie fajnie. Wróciła trochę zimka, więc trzeba tą zimkę w końcu wykorzystać. Dzisiaj w menu mamy zrobienie pętelki na jakieś kilkanaście kilometrów. Chyba z 14, 15, 16. Równie dobrze może wyjść 18. Zobaczymy. No i oczywiście, jako że mamy, jak widać dookoła, zimę, to powiem Wam dzisiaj, co zabrać, co jest niezbędne zimą w góry. Jeżeli zaczynacie przygodę z górkami, zimowymi górkami. Startujemy sobie stąd. Będziemy szli pętelkę jakoś kurde niebieskim. Tutaj, tutaj, na czoło Turbacza i może podskoczę po raz setny na Turbacz, a będziemy wracać zielonym przez Turbaczyk, no i z powrotem do Koninek. Przy okazji, jak tu jestem, obczaję sobie pewien spocik biwakowy. Miałam tu w zeszłym roku przyjechać. No, całkiem. Całkiem spoko.
A nawet bardzo spoko, tym bardziej, że obok sobie płynie potoczek, chociaż parking w Koninkach 30 zł.
Ach, pierwsze podejście. Zawsze najgorsze. Jak to w górach zimą bywa, ledwo człowiek zrobił pierwszy kilometr i już nastąpił pierwszy rozbiór dzięgla. No tak, jak się podchodzi, trzeba się rozebrać, jak się schodzi, trzeba się ubrać, więc ubiór na cebulindę w górach absolutnie wskazany, no, zwłaszcza zimą, nie? Lekkie wypłaszczonko, około 350 metrów wzniosу za nami, no i dalej za niebieskim. Przyjemnie, aczkolwiek myślałam, że będzie znacznie więcej śniegu. Ale dobra, zobaczymy, co będzie wyżej. Tutaj na razie jest tak przypudrowane, niczym babeczka cukrem pudrem, więc jest ładnie. No ale aniołka to się tu nie zrobi.
Na zimowych wędrówkach absolutny must have w plecaku jest termos z ciepłą herbatą. Nie wyobrażam sobie iść w góry zimą bez ciepłego napoju, jakiegokolwiek. Chociaż ja zdecydowanie jestem fanem po prostu klasycznej herbaty. Grzańce, w szczególności te alkoholowe, totalnie mi nie siadają.
Przyjemnie.
Wygląda na to, że polana numer 1 osiągnięta.
Drugą istotną dla mnie rzeczą do zabrania na szlak zimą są kijki.
Myślę, że jeżeli chodzi o kijki, możemy wyróżnić dwie grupy. Tych, którzy zaczęli je używać, nie wyobrażają sobie pójścia w góry bez kijków, oraz na tych, którzy ich nie używali, bo kijki kojarzą im się z tymi wesołymi, starszymi paniami chodzącymi z kijkami po alejkach, po parkach i tak dalej. Cóż, ja jestem absolutnie w grupie numer 1. Absolutnie. Kijki niejednokrotnie uratowały mi dupsko, dosłownie. Bo jestem z tych, co potrafią się wydupcyć na prostej drodze. A dzięki kijkom uniknęłam naprawdę ogromnej ilości upadków. Poza tym przy takiej aurze jak dzisiaj, gdzie trochę może być ślisko, czy na jesień, naprawdę są one bardzo, bardzo przydatne. I mówiąc o tym, że jak się idzie z plecakiem ciężkim, to też jest to jakieś odciążenie dla pleców. Oho, zaczyna się robić tak sexy zimowo. Tak. To już nie jest tylko cukier puder. To już jest coś więcej. Piękne, oszronione, obielone śniegiem, oprószone. Ja ogólnie mam taki deficyt zimy w tym roku, że idę, idę i idę. I cały czas się tylko zatrzymuję, oglądam, cykam foteczkę, milion takich samych foteczek, ale nie ma znaczenia, bo jest tak pięknie. Czuję, że dzisiaj nie uzupełnię tego deficytu, więc liczę, że jeszcze ciut ta zima w górach zostanie. Powiem tak, niebieskie niebo i te białe drzewka to jest jeden z najpiękniejszych widoków. Kolejna istotna rzecz to okulary może niekoniecznie, chociaż dzisiaj słońce świeci, więc jak najbardziej. Powerbank. Zawsze miejcie w górach powerbanka, a zimą w szczególności, bo bateria schodzi jak dzika, nawet jak się nie używa. I oczywiście też kabel będzie przydatny, żeby mieć jak podłączyć. A zdarzyło mi się wziąć powerbanka bez kabla, więc warto to zaznaczyć.
No dobra, ale lećmy dalej w tym całym niezbędnym szpeju w zimą w górach. Rękawicki. Rękawicki ja mam jedną parę, którą po prostu korzystam, ale zawsze mam zapasową. W moim przypadku są to puchowe zapasowe, bo przeważnie jak już jest moment, gdzie potrzebuję drugiej pary z rękawiczek, to znaczy, że jest bardzo, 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 bardzo źle. No i właśnie takie puchowe łapawicki są zajebiste. Jeżeli będziecie lepić bałwana w górach, a może być tak, że będziecie lepić bałwana w górach, albo będziecie się po prostu tarzać w śniegu, albo będziecie robić śnieżki i naparzać swoich współtowarzyszy, no to te wasze, że tak powiem, główne rękawiczki bardzo szybko przemokną. Ja dzisiaj się nie tarzałam w śniegu, a już czuję, że są wilgotne, więc te ciepłe, puchowe na pewno w drodze powrotnej wjadą na łapy, bo mamy, chyba jest -7, tak mi się wydaje. Kolejną rzeczą mega istotną są bandamki wszelkiego rodzaju. Zawsze mam zapasową pod ręką, ponieważ tą często przemoczę na podejściu. No wiadomo, człowiek się męczy, więc się poci, tak więc łatwo ją przemoczyć, dlatego zimą ona nie wyschnie, więc mam zapasową, albo też czapę zapasową, też się przydaje bardzo, szczególnie kiedy jesteśmy gdzieś na szczycie i pizga wiatrem wściekle, to warto mieć coś dodatkowego na głowę w razie W, bo w takich warunkach jest bardzo prawdopodobne, że się przyda. I oczywiście coś, czego ja jeszcze teraz nie używałam, chociaż widziałam, że ludzie, którzy schodzili, używali, mianowicie raczki. Okej, moje są mocno brudne <laughs> i już trochę, o Jezus, są mega udupcone. <laughs> Dawno ich nie używałam, bo tej zimy jakoś w górach mało byłam. To się poplątało. Dobra. Raczki, moi drodzy. Nakładamy tą gumę naciągamy od spodu na buta. Dlaczego raczki są istotne? Żeby się nie wydupcyć, nie? Tak jak kijki, raczki również nas przed wszelkimi poślizgnięciami ratują. I teraz tak, raczki, czyli takie coś mają. To nie są raki. Nie mylmy tego, bo są i raczki, i raki. Ludzie często to mylą. Raczki w tym nie pójdziecie w Tatry wysokie. Absolutnie nie, wybijcie sobie to z głowy. To jest świetne na Gorce, Beskidy, tego typu górki jak najbardziej. No i też wiadomo, gdzieś w dolinkach tatrzańskich spoko. Natomiast Tatry wysokie, tylko raki, tych nie mam, bo po wysokich Tatrach zimą jeszcze nie chodziłam, ale wszystko przede mną. Raczej nic więcej nie jest istotne, no poza jeszcze oczywiście tym ubraniem na cebulindę, to jak najbardziej. I tyle.
Jak widać, wiele nie trzeba dokupywać sprzętu, żeby zacząć chodzić po górach zimą. Tylko podkreślę tutaj, mówimy tu oczywiście o Beskidach, nie? No bo w Tatrach, w takich raczkach, jeszcze raz to podkreślę, absolutnie się nie wybierajcie. Poddupniczek również może się Wam przydać, jeżeli zamierzacie robić pit stopy. Warto usadzić dupsko i się trochę odizolować od zimna. No pięknie, no po prostu przepięknie. Czy ja już mówiłam, że połączenie tego niebieskiego nieba z białym, z białymi drzewkami jest wspaniałe? Jeżeli nie, to właśnie to mówię. Zachwyt. Po prostu zachwyt. Pięknie, jest pięknie. Jakby kocham lato, ale połączenie tego niebieskiego nieba z tymi białymi drzewkami. No przepięknie, po prostu. Fajny w ogóle ten szlak jest. Pierwszy raz idę na Turbacz od tej strony, od strony Koninek. Nie, no połączenie tego niebieskiego nieba z białymi chmurkami, z białymi drzewkami. Tiki, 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 tiki. Ta chatka jest zielona, bez kitu. Centralnie nie widać tego na wideo, ale ona jest zielona. I
Schronisko na Turbaczu, czyli punkt docelowy mojej wycieczki.
wracamy zielonym przez Turbaczek. Nie chodziłam do schroniska, ponieważ no kusiłoby, żeby tą szarlotkę sobie wdupcyć, nie? Albo jakieś ciacho. A nie mogę, muszę ograniczyć cukier. O, więc nie wchodziłam nawet. Ja też mało dzisiaj piję specjalnie, żeby nie musieć robić pit stopów. Turbacz też skipnęłam. Byłam tam kilka razy, więc no. Zawracam, robię pętelkę. Jestem mega ciekawa tego zielonego szlaku do Koninek. Niebieski do schroniska na Turbaczu. Very nice. Zimno ogólnie. Bardzo zimno, ale jest pięknie. To niebieskie niebo z tymi <laughs> białymi drzewkami. Niedźwiedź, 3 godziny 15 minut. No jest to spore wydłużenie względem <laughs> niebieskiego, no ale ciśniemy za zielonym.
Ogólnie to jest mały fuck up, <laughs> bo chyba sobie źle to obliczyłam. Matematyka mnie pokonała w życiu znowu. Przez matematykę rzuciłam pierwsze studia, więc jakby no, to jest po prostu moja zmora. W każdym razie źle sobie chyba obliczyłam i nie uda mi się zejść przed zmrokiem do auta. A ja nie cierpię chodzić po zmroku samej. Nienawidzę, unikam tego jak ognia. I generalnie problemu, czy to nie jest jako tako problem, nie? W sensie to jest po prostu coś w głowie. Problemem jest brak czołówki. Bo tak, w sumie to jest też rzecz, o której musicie pamiętać, idąc w góry. Zimą, zwłaszcza kiedy dzień jest krótki i bardzo łatwo niestety się zakałapućkać gdzieś coś teges i zmrok może nas zastać. Posiadajcie czołówkę w plecaku. Ja ją zawsze mam. To jest pierwszy wyjazd od dawna, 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 gdzie jej nie mam. Po prostu ostatnio w górach ją wyciągnęłam z plecaka i zapomniałam jej schować z powrotem. No. No i to jest problematyczne już. Nie chciałabym, żeby mnie zmrok dopadł w tym lesie, chociaż jest uroczy fest, ale nie chciałabym tutaj sama być po zmroku. Absolutnie nie. <laughs> Więc trzeba odpalić tryb turbo, żeby zejść na dół, zanim będzie ciemno. Teraz mamy taki ostrzejszy fragment, więc założę sobie raczki. Będzie tryb po prostu turbo trzymania. Nie ma co ryzykować, tym bardziej, że półmaraton za 2 tygodnie. Za 2 tygodnie chyba półmaraton, albo za 3. Coś koło tego. Mniej niż 3. Więc nie ma co ryzykować kontuzji. Trzeba ubrać te raczki. Należy do najlżejszych. Jak masz dobrze dopasowane. Dobra. Jest. Tak to wygląda. Ogólnie w raczkach piękne jest to, że jak je założysz, czujesz się jak super bohater, bo absolutnie żadna śliskość, żaden lód, żadne strome, śliskie zbocze nie jest ci po prostu trudne, tak? Idziesz normalnie na chillu, jakbyś szedł po płaskim. Piękna sprawa, piękna sprawa.
Zielonym szlakiem szło się bardzo sympatycznie, aczkolwiek jeszcze po drodze kilka podejść lekkich było.
Moi drodzy, wkraczamy na polanę Turbaczyk. No, jakiś tutaj widoczek jest. Generalnie z raczkami jest tak, że za każdym razem, jak już je ściągnę, bo już myślę, że już no nie ma opcji, no już kamienie same nie przydadzą się. Ściągnę je i zaraz się pojawia miejsce, gdzie by się jednak jeszcze przydały. Klasyk, nie? W sensie nie wiem, czy też tak macie. Ci, co chodzą i używają, bo ja tak mam zawsze, nie? 80-90% przypadków, jak ściągnę raczki, bo już stwierdzę, że się nie przydadzą, bęk, przydałyby się. Czy mnie wzrok nie myli po kształcie, że tam jest babia? Nie no, jak to tak, serio? Piszcie w komentarzach, bo ja się nie znam i nie wiem, a jestem ciekawa. Głodna jestem, nie będę mówić, że nie. Mam co prawda precla z tyłu w plecaku, tylko że on jest twardy po prostu jak podeszwa z buta trekkingowego. Mogłabym tym preclem zabić, a przede wszystkim mogłabym sobie połamać zęby, więc nie, chyba nie skorzystam. Jakoś się doczołgam. Jeszcze myślę jakieś pi razy drzwi z 2-3 kilometry, więc luz. I pić mi się chce, też już mi się skończyło, bo oczywiście wzięłam tylko jeden termos herbaty, mały termos, żeby zmieścić aparat, w sensie, żeby waga plecaka nie była za duża, więc musiałam z jednego picia zrezygnować. No, poczet aparatu, ale foteczki, no, coś tam zrobiłam.
No i dalej za niedźwiedziem, proszę bardzo. Tam jakiś będzie ładny prześwit, coś czuję. Tam może być ładny widok. Bez kitu. Mam nadzieję, że to ostatnie podejście dzisiaj, bo energy level is low. Potrzebuję jakichś kalorii. Czegoś się napić też. No, picie i jedzenie. Tak. To jest to, czego potrzebuję. Uwaga, dochodzę już do końca podejścia. Słoneczko. Uuu, lampa. O wow. O wow. O kurde. Uuu. Nice. Nice. Ej, fajny punkcik, naprawdę. W sensie... I tu jest widok fajny na zachodzik, na to pasmo. Tu wszystko widać ładnie. Nie wiem, czy to widzicie na nagraniu, mam nadzieję, że tak. No i tam też na wschodzik słońca myślę, że też powinno dać radę. I witam w punkcie wyjścia. Zmrokiem mnie na szlaku nie zastał. Cieszy mnie to niezmiernie, niezmiernie. Czy się przydały? A, trochę się przydały. Na jednym zejściu. Bluza.
Gigantyczny, proteinowy. To jest to, czego potrzebuję. Jeżeli tak jak ja lubisz zimowe wędrówki i jest jeszcze coś, co pakujesz do plecaka, podziel się w komentarzu, a żeby nie przegapić kolejnych vlogów, zostaw suba.